Wszystkim sobotę. Zaczynamy trochę grzebać. Kuba miesza. Zaprawę, brodzik zaraz wylejemy. Ten odpływ liniowy. Wczoraj go obsadziłem. Kanaliza podłączyłem. Zimno jak cholera. Wczoraj szesnaście. Dzisiaj nie wiem, chyba dwanaście było, czy jedenaście. Ale dzisiaj uczucie, no, większego mrozu jest, bo wiatr wieje. Później już takie trzeba będzie mniej takie rzadkie, nie? Płytki kupiłem. Ciemne, miały być siwe, ale wszędzie siwych jednak nie damy. Może będzie za siwo. Daliśmy takie podobne do, do okna, tak naprawdę pasują. A już na trzy pokoje wszystko takie same. Reszta siwe. Gładzi też trochę kupiłem, parę wiadereczek. Ja robię śmigiem. Znaczy wszystkimi gładziami robimy, ale no już różne tam przerobiłem i śmigiem mi się jakoś najlepiej robi. Ten też nie, ta też nie jest zła. Jakaś Drainplast. Masa szpachlowa, wykończeniowa, ale ona ciężko się szlifuje później. Ale do szpachlowania to jeszcze daleko, bo to nic nie schnie, wszystko mokre i bez sensu w ogóle jest. Dlatego zrobię yy, ten. Zaleję tutaj, niech to trochę podesnie, wymaluję się folią w płynie i będziemy płytki kłaść. Ale sufit później się zrobi, no co, nie ma wyjścia. Miałem najpierw ściany porobić, ale nie ma jak.
Mokro.
Tu parapet wstawiony. Przywiozłem w tygodniu parapety. Czarny z, z tego. Co to jest tam? Marmur czy co to jest?
Nie, nie.
Marmur, cholera wie. Czy granit? Granit.
Granie.
Granit, o. No, na wszystkie okna mam tutaj kupione.
Parapecik.
No, dzisiaj zalać brodzik. Zrobiłem pod ścianą. Przy samej ścianie. Zostawiłem tylko tutaj na płytkę. E, tu pójdzie płytka i silikon. Ale tak wypatrzyłem na tym. Zawsze robiłem tutaj normalnie, dalej było. I tu kliny oczywiście wycinałem z płytek, ale e, teraz wypatrzyłem na kanale tym, e, no, e, co dziś robimy. I ten, no podobało mi się tak w ten sposób, bo to nie jest zawsze tak na środku, nie chodzi się po tym, no i jakoś to lepiej będzie wyglądało.
Trzymaj to folię, nie? Bo
No. Kabel rozciągłem. No też tego kabla mi tu trochę przy dużo zostało, ale jest jak jest. Tak będzie. No. I dzisiaj jeszcze myślę zabudować to. Jak się uda, bo trochę zimno tutaj jest. Tym gazem się grzeje, ale to zaraz czujnik się włącza, że czad jest. No tutaj zabudować to, to kurde jakoś to wygiąć, wyprostować, nie wiem jak.
to rękami idź.
Uszkodzili gdzieś w transporcie.
To to kurierzy, nie?
No. Dobra. Trzeba się brać, zaprawę robić i jazda. Mam brodzik zalany. Jakaś dziurka się tam zrobiła, widzisz?
Dlaczego?
Może jak ta, yy, no, rura była tam pianką, może gdzieś tam w piankę weszło, nie? Ale ze spadkiem ładnie ściągnięte. Tutaj też ten wodomierz zabudowaliśmy. Drzwiczki na dół się tak będą otwierały. Tylko jeszcze nie jest to przykręcone, bo do obróbki to wyciągnę, tak tylko włożyłem. No i będzie do wszystkiego dostęp bez problemu. I do filtrów, i do wodomierzy.
Właśnie w Od razu Z.
O.
Zastanawialiście się kiedyś, co najbardziej przyciąga nas do seriali, za co je tak uwielbiamy? Mnóstwo wiedzy na temat
No, całkiem inaczej to wygląda.
zebrała i napisała Katarzyna Czapka-Kominiarczyk w książce Seriale do następnego.
<coughs> I trzeba się brać za te blaciki pod umywalkę. Jakoś tu kurde wykombinować, tylko nie wiem jak jeszcze. No. Te dwa pewnie są, bo ja docinałem raz je i miałem robić przed regipsami, ale mówię, później się będę męczył. Bo ta łazienka tak naprawdę to gotowa. Sufit oczywiście jeszcze taki o podmokrawy, ja nawet tego nie będę ruszał, się położę. Wiosną się kurde zeszlifuję, będzie ciepło.
Przyjdzie myć kafelki tylko i...
A to będzie jakoś tak. Jeden i drugi.
Półka będzie taka?
No takie będą dwie. To będzie umywalka na tym.
Ale to też czy nie?
Nie, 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 nie.
A.
Muszę to płytkami w koło obrobić. Tylko to nie może być tak, że tutaj wystaje.
No to jest proste, tak ucięte.
Bo tamta konstrukcja to jest masywna, ale ja to chcę zrobić coś takiego, że to chcę to nabić, nie? Tylko w to nabić, to trzeba będzie wywiercić dziurę. Nie, nie.
Nie, wypchamy ścian.
No. Dobra, coś trzeba pomyśleć najpierw, kurde, jak to <laughs> zrobić. Jeszcze to musi być równo ustawione, żeby później było dobrze płytki na tym kłaść. Pomyślimy, zobaczymy. No i montule, montujemy te blaty cholerne. Wycinamy jedną płytę, do tamtej pod spodem dostawiamy, dopychamy. O, tak o. Trzyma jak cholera, można się uwieszać na tym, to jednak metal. A dziury wiercę tą wiertarką i nabijam to. Później jeszcze tam pianę wpuszczę tu i od spodu dziurki zrobiłem, żeby to wrzucić. A Kuba wycina te regipsy, pierwszą warstwę.
Ten numer zawsze dla was. Do siedemnastej jesteśmy razem, a żeby każdy z nas uświadomił sobie, że mamy sobotę One Direction, One Way or Another.
<clears throat>
Już teraz, panowie, grajcie.
No i blaty będą zrobione. Tutaj malutka umywalka jest. Jest malucieńka umywalka. Jest ta malutka taka. Tam jest duża, ale tutaj to, to już się wytrzymało. W ten sposób. O, bo to będzie taka mała umywalka. Kran będzie z boku wychodził. No właśnie, kran miał z boku wychodzić. Zmieści się, zmieści się. Odwrotnie ogólnie jest. No. Ale dobra. Kran z boku, bo nie było takiej tej wylewki, nie było takiej krótkiej. No kurde, wszystkie takie długie, co w ścianę chciałem zamontować. Tam już będzie ze ściany wychodziło, tam podpinkowa bateria. Chyba z tej strony dam tą kran. Tak, bo tutaj może jakaś szafka będzie czy coś. To z tej strony dam.
Jedno co my dobre zrobili.
Co?
Że żeśmy gładzią tych dziur tam nie połapali, co chcieliśmy przy kątowniku.
No, no, no. Trzeba było kuć, nie? Co? Poszło?
Miałeś. Tak?
Tam gdzie ołówek, to na dole. To dół.
To tak.
Czekaj, i to w ogóle tu się kończy jakoś. To tak. W ten sposób. Wlazło. Ale sztywne. Sztywne jak cholera, nie? Kurde. No skakać potem. Jeszcze płytki dojdą, tak usztywni. A, prawie równo jest. No, troszeczkę, ale to tyle to tutaj nie było. Tylko się klejem wyrówna później, no bo co? Tutaj, żeby było jakiś pion był. Tu jest równo. I tu. Tutaj ciutkę. Ale to tam. Ale to już będę płytkami równo. Już na to nie ma co patrzeć, złapać który blat, nie grubszy. No i fajnie. Opianuje się to.
Teraz planujesz od razu?
No chyba od razu już opianuję, będzie z głowy, nie? Poczekaj, jeszcze wezmę. Dobra, bo jeszcze dziury muszę od spodu tamtym zrobić, nie? Blaciki zamontowane. Zapianowane. Piana obcięta. <clears throat> I folią w płynem pocio- w płynie pociął, ale śmierdzi ten gaz, ja pierdzielę. <clears throat> Mapei. <clears throat> Ale gryzie. Zaraz wyschnie, drugi raz się pociągnie. Tutaj tylko podłogę. Uuu, tu też o zapianowane całe. Ustawione. Poobcina się piankę. Tutaj trzeba te narożniki poobsadzać. Tu taśmę wkleić na dole, tą papierową. I tu narożnik walnąć. <clears throat> Żeby było tak z wierzchu, no, z grubsza już podpachowane. <clears throat>
Już skończyć.
No, my już na dzisiaj kończymy. Drugi raz nagrywam, bo no, nie włączyłem, ale gadałem. <laughs> Posadzka zalana. Okno obrobiłem. Taśmę pod parapet wklejona. Amerykanka. Tu te blaty obrobione. Pianka szybko wyschła, bo jakaś tam szybko schnąca była. Obrobione jeszcze zaprawą dookoła. Niech teraz sobie zamarza tutaj. Raczej tu ciepło nie będzie.
Trzy stopnie już jest.
No, tutaj na dwa razy pomalowane. W łazience będzie można płytki zaczynać kłaść. No bo tak naprawdę nie ma co dalej robić. No mógłby tam trochę poszpachlować te po wkrętach czy coś. Na ścianach, ale na sufitów to nawet nie ma co, bo za wilgotne są. Wszystko się poodparza później. Płyty, płyty wynieśliśmy wszystkie regipsy na strych. Po, na pół poprzecinaliśmy, później się tam na pierwszą warstwę na górze przydadzą. Posadzka doschnie, nie?
No.
Śmieci się powywozi później, ale w tej chwili to nawet nie ma jak wyjść. A wjechać to już nie mówię. Tyle śniegu, a jeszcze ma dopadać, kurde. W tym tygodniu mróz. Piwnica, trzeba będzie tu grzać. Za tydzień nie wiem, no jak będzie na plusie, ale raczej nie będzie na plusie, to jak było na plusie, to byśmy weszli na górę, by trzeba było te kable przeciągać, e, dziury tu robić na lampki, bo jeszcze po sufitach kable trzeba roz, tak rozciągnąć. Ale raczej nie będzie ciepło, to y, na dole chyba będę tę łazienkę kładł, no bo co? Na dworzu też nie ma co robić. <laughs> To do usłyszenia, na razie, cześć wam.